Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Słuchając Ewangelii, słyszę siebie czy Jezusa. Zatrzymują mnie moje trudy i ciężary, lub też pozwalam prowadzić siebie Jezusowemu Słowu. Jeśli to pierwsze stanie w centrum mojego życia, to wszystko wokół nabierze ciemnych kolorów, a horyzont codzienności skurczy się do niewyobrażalnych rozmiarów. I pozostanę tylko ja i mój ból. Jezus zaprasza nas dziś na drogę cichej codzienności, na której to On będzie nam towarzyszył. Podczas życiowych burz i zamieci, dni posuchy i ciemnych nocy, czasu milczenia człowieka i Boga. Z pokorną miłością, dla której ten obok jest najważniejszy.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.